Cześć wszystkim. Dzisiaj krótki filmik. Udało mi się zdobyć trochę desek za darmo. Będziemy cięli je na 40 cm. Będą potrzebne do szalowania, a już spróbuję narysować, o co chodzi. Jak mamy szalunek, znaczy szalunek, ławę fundamentową, to będę szalował w ten sposób, że tu będą szły deski, no i tu będą szły te deski poprzeczne z dwoma palikami. I będę docinał teraz te deski 40 cm i one będą szalowane z dwóch stron. Także powinno się to fajnie trzymać. To jest sposób Łukasza Budowlańca. Polecam. Dzięki niemu tak naprawdę buduję. A ja muszę sobie zmierzyć, ile to i będę ile bił co metr. Muszę sobie teraz tak 12, 12, 24, 24, 34, 44, 44, 6, 8, 52, 56, 60, 60, no i środek liczę 60, czyli muszę wyciąć taki deseczek 120. Parę pokażę. No dzisiaj będzie krótki film. Może jeszcze pójdziemy na działkę, pokażę Wam wykorytowaną drogę już. Zajęło to korytowanie, a to zresztą później powiem. No tu sobie ustawiłem 40, tam 41 cm, to już nie musi być dokładnie. No i jedziemy. No niestety deski są trochę w cemencie, no ale cóż. No i bardzo ważne, pod kąt prosty, ale to Łukasz Budowlaniec dokładnie powiedział, o co chodzi. Teraz mam czas, to co zrobię. 40, dobra, zmierzę, pójdę po miarę, ale to będzie chyba 10, 20, 30, o. Idę po miarę, zmierzę i lecę dalej. Nie będę wam pokazywał, bo to jest nudne. Dobra, mamy wycięte 100, 130 ponad sztuk. Powinno wystarczyć, bo tam jeszcze będzie stopa kominowa.
Jak braknie, to najwyżej się dotnie. Z tych resztek tutaj zrobię paliki pod ławy drutowe. No i paliki takie właśnie do szalowania później fundamentu. Z czego się da. Tak żeby wykorzystać. No a później co braknie, to dokupimy. Dobra, wyciąłem teraz jeszcze paliki. Wszystkie te, które miałem tam do wycięcia poszły. Te krótkie. I przypomniało mi się, że jeszcze mam skitrane z drzewa, no z twardego drzewa bynajmniej. To jest nie olcha, tylko nie pamiętam, jakie to drzewo jest. Bukowe, nie? No nieważne, zobaczycie zresztą. Muszę dociąć jeszcze tych palików. Tych potrzebuję 240, także jeszcze na pewno brakuje. Zwalę ze strychu to drewno. No i będziemy działać dalej. No, a to drzewo to jesion. Dziura w głowie była. Także idę, przyniosę to wszystko tutaj, no i będę leciał dalej. No mówię, 240, to myślę, że około setki mam, także jeszcze dużo, dużo brakuje. No i lecimy. I powiem wam, że się okazuje, że to będzie olcha w wielu przypadkach tutaj, bo ładnie pachnie. No to już jest jesion, ale tutaj mam sporo olchy też. To nie jest, to nie przeszkadza w niczym. No i co? Zrobię wszystko na gotowo i będę czekać na niepokonny moment, aż dostanę pozwolenie na budowę. Jeszcze przed pozwoleniem na budowę będę chyba zbrojenia kręcił, ale to zobaczymy. Ale prawdopodobnie tak będzie. Dobra, kończę to. I jak będzie mi się chciało, to jeszcze zawiozę na działkę, to pokażę wam, jak jest wykorytowane.